Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy wyszukiwanie postów w naszym WordPressie, w naszej templatce. Jest to sprawa naprawdę bardzo prosta, bo cała mechanika jest już gotowa. My tylko musimy użyć jednej funkcji i stworzyć jedną templatkę, aby to złożyć do kupy i tyle już wystarczy. Także na początek zacznijmy od dodania okna wyszukiwania, okna, do którego będziemy mogli wpisywać wyszukiwany tekst, czyli wyszukiwany post. Także przejdziemy do projektu i w naszym motywie stworzymy, dobra, nie stworzymy, tylko przejdziemy do strony home.php, ponieważ to jest strona, gdzie są wyświetlane posty naszego bloga. To jest nasz blog. No i tutaj nad tą pętlą po prostu użyjemy funkcji get search form. Nie będziemy podawać żadnych argumentów. I zobaczmy, co teraz nam się pojawiło na stronie. No i jest, już mamy w takim razie okno do wyszukiwania i teraz musimy odnaleźć i teraz musimy stworzyć templatkę, do której będzie kierowało po wpisaniu, po kliknięciu szukaj, po wpisaniu tekstu i kliknięciu szukaj. No i ta templatka nazywa się po prostu search PHP, więc stworzymy nowy plik search PHP. No i treść skopiujemy sobie na razie tutaj z tego home PHP. A tu już mamy pętlę gotową. To usuniemy ten permalink. OK. No i żeby cokolwiek się chociaż różniło w tej templatce, to poniżej tego search formu, bo jego możemy sobie zostawić, czemu nie, dopiszemy po prostu echo wyniki wyszukiwania dla dwukropek i tutaj będziemy wpisywać hasło, które wyszukuje użytkownik strony. No i do tego mamy metodę gotową get search query. Mamy to. I tutaj też nie będziemy podawać żadnych argumentów. OK. Zapisujemy. No i możemy teraz wyszukać. I po czym możemy wyszukiwać posty? Po pierwsze po tytule, po drugie WordPress też patrzy na treść danych postów, no i po trzecie po tagach. I co ważne, co warto zapamiętać, nie ma wyszukiwania po kategoriach. No i na przykład tutaj mamy post zdjęcie. O, tutaj mam wszystkie posty wypisane. Mamy post, który się nazywa zdjęcie, bez polskiego znaku. I zobaczymy, czy z polskim znakiem też wyskoczy.
Zdjęcie. No i jest. WordPress tak samo jak wyszukiwarki Google i tak dalej, a nie bierze po prostu w wyszukiwaniu pod uwagę polskich znaków. Dobrze. Co mamy dalej? Mamy na przykład tag, który się nazywa ipsum. Zobaczymy, czy to zadziała. Ipsum. Tylko jeden post ma taki tag z tych, które dodawaliśmy. No i po wyszukiwaniu wyskoczyły nam trzy. To jest post, który otagowaliśmy. Ma ten tag ipsum dodany, a te dwa posty nie mają tego tagu, ale po prostu tutaj wkleiliśmy lorem ipsum, czyli po prostu wyszukało nam po treści posta. No i żeby jeszcze nie było, że jestem gołosłowny, zobaczymy, czy wyszuka nam po kategorii. Mamy kategorię, która się nazywa jakaś kategoria. Wklejmy to. No i brak wyników do wyświetlenia, ponieważ kategorie w wyszukiwaniu nie są brane pod uwagę. Okay. Możemy też puste wyszukiwanie, no i wtedy wypadałoby zmienić to wyniki wyszukiwania dla i po prostu pozbyć się tego, żeby się nie wyświetlało. Ok, i to byłoby w zasadzie na tyle. Tak jak mówiłem, jest to funkcjonalność bardzo prosta, bo cała mechanika została przygotowana przez WordPress i jedyne co, to musieliśmy użyć tych konkretnych funkcji. No i to na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!